Hanna Lis nie zwalnia tempa, mimo że jeszcze niedawno musiała zaleczyć poważną kontuzję. Paparazzi przyłapali dziennikarkę w centrum Warszawy w towarzystwie znanego projektanta mody Łukasza Jemioła. Para wydawała się być w doskonałym nastroju, a dziennikarka postanowiła uwiecznić chwilę, pozując do kilku zdjęć. Niestety, jej stylizacja sprawiła pewne kłopoty techniczne. W końcu Hanka podciągnęła rajstopy na środku chodnika, co wywołało pewne zamieszanie wśród przechodniów. Efekty podciągania pantalonów możecie zobaczyć na naszych zdjęciach. Kilka miesięcy temu Hanna Lis poinformowała swoich obserwatorów o poważnej kontuzji. W jednym z postów napisała: kochani moi, złamałam obie ręce, do tego pęknięte żebro i uraz kolana. Bywało lepiej. Początkowo nie zdradziła przyczyn kontuzji, lecz później wyjaśniła w wywiadzie dla agencji Newseria Lifestyle, że doszło do wypadku w wyniku źle dobranej kreacji. Po okresie rehabilitacji dziennikarka wróciła do pełnej formy. Na początku października podzieliła się z fanami zdjęciem z wakacyjnego wyjazdu do Hiszpanii. Czytaj też, Hanna Lis niespodziewanie prosi o pomoc. Każda minuta jest cenna. Hanna Lis z trudem dochodzi do siebie po wypadku. Podzieliła się wynikami najnowszych badań. Hanna Lis przeżyła dwie gigantyczne tragedie. Od tej pory w każdy wrzesień czuje głęboki ból.